Dzisiaj poruszymy wątek arcytrudny, wątek, o którym tak naprawdę nikt z nas nie chce rozmawiać i ja bym wam życzył wszystkim, żeby o tym wątku rzeczywiście rozmawiać jak najrzadziej. Mówię o ubezpieczeniach samochodowych, bo ubezpieczenia są po to, żeby nas chronić, ale dopiero zaczynamy rozkminiać tak naprawdę, jakie ubezpieczenie mamy wykupione wtedy, kiedy coś się zadzieje. A ja proponuję, żebyśmy postarali się chociaż raz być mądrzy przed szkodą, tą wyimaginowaną i tą rzeczywistą, i spróbowali zwrócić uwagę, jak wygląda rynek ubezpieczeń, jakie polisy można dzisiaj sobie do samochodu kupić, jaką warto kupić, jaką trzeba mieć, a na jaką może y, warto zwrócić uwagę. Zacznę od ubezpieczenia obowiązkowego, czyli ubezpieczenie O C. Z badań wynika, że nie wszyscy jesteśmy w stanie rozróżnić, co to jest O C, co to jest A C, co to jest N W, co to jest ASSISTANCE. No więc ja po kolei opowiem Wam o każdym z rodzajów ubezpieczeń. Pokrótce. O C. Odpowiedzialność cywilna. Ubezpieczenie obowiązkowe w przypadku posiadania pojazdu mechanicznego, czy to jest autobus, czy to jest motocykl, czy to jest y, samochód osobowy. Y, Ubezpieczenie, którego ciągu nie można przerwać, czyli nie mogę ubezpieczenia O C raz wykupić, potem zrobić trzy miesiące przerwy, a potem wykupić z kolejnym y, nowym terminem. Prawo stanowi, że ubezpieczenie O C musi mieć y, ciągłość. Y, Za złamanie tej zasady grożą nam teraz bardzo, ale to bardzo surowe kary. Także dbajmy o to, wpisujmy sobie w kalendarz, czy papierowy, czy w telefonie, kiedy to ubezpieczenie się kończy i pamiętajcie, że na miesiąc przed zakończeniem danej polisy już możemy ubiegać się o warunki u ubezpieczyciela i już możemy tę polisę przedłużyć jakby awansem, z wyprzedzeniem, żeby tego samego dnia, kiedy ona się kończy, nie zawracać sobie tym po prostu głowy, bo może nie będziemy mieli na to czasu. To jest kwestia niezwykle istotna, kary są surowe, poruszanie się pojazdem, który ma nieaktualne albo nieopłacone, albo w ogóle niepodpisane ubezpieczenie O C, to jest bardzo duże ryzyko i oby się wtedy rzeczywiście nic nie stało. Pamiętajmy o tym, że to ubezpieczenie musi być. Drugie ubezpieczenie niezwykle popularne, ale już dobrowolne, to jest A C, czyli autokasko. Ubezpieczenie, które sprawia, że mm, jeżeli na przykład ja spowoduję kolizję w ruchu drogowym, to z tego ubezpieczenia oczywiście ten, który jest poszkodowany, otrzyma pieniądze z mojego ubezpieczenia O C, ale ja swój samochód będę mógł naprawić w ramach ubezpieczenia A C. Albo wjadę w drzewo, albo wjadę w mur z mojej własnej winy. Mając ubezpieczenie A C, nie muszę się aż tak obawiać o skutki tego typu różnych dziwnych zachowań, bo wiem, że mój samochód zostanie naprawiony z tego właśnie ubezpieczenia. To ubezpieczenie owszem też ma bardzo wiele wariantów, bardzo wiele opcji, możliwości. Można dokupić dodatkowe ubezpieczenie na opony, na szyby samochodowe. Można wykupić dodatkowe ubezpieczenie zdrowotne, N W dla pasażerów oczywiście w ramach tego ubezpieczenia A C. Jeżeli ktoś zostanie poszkodowany, to do jakiejś kwoty koszty leczenia zostaną pokryte. Warto zwrócić uwagę, że największy polski ubezpieczyciel wprowadził strukturę do pakietu ubezpieczeń. Nazywa się to Pomoc w drodze Super i jest to usługa, która sprawia, że w tych trudnych momentach, kiedy rozbijemy nasz samochód, on idzie do ekspertyzy, auto jest uszkodzone, my zaczynamy poszukiwać innego samochodu na rynku aut używanych. W ramach tego ubezpieczenia możemy zlecić ekspertom tejże firmy ocenę i sporządzenie ekspertyzy o tym samochodzie, który jest w kręgu naszych zainteresowań. Mieszkamy w Szczecinie, znajdziemy sobie furmankę w Rzeszowie. Nie musimy zasuwać siedmiuset kilometrów po przekątnej, tylko zlecamy taką usługę i w ramach tego ubezpieczenia dostajemy pełną ekspertyzę auta, którym jesteśmy zainteresowani z rynku samochodów y, używanych. Jego stan, y, wypadkowość, pochodzenie, historię, y, dokumenty serwisowe, pełna kompleksowa ekspertyza. Niezwykle to jest wygodne. Pamiętajcie, że z tych ubezpieczeń korzystamy w sytuacjach trudnych, w momentach, kiedy jesteśmy na siebie źli, kiedy jesteśmy przybici, kiedy nie daj Boże nam albo naszym bliskim coś się stało, bo kolizja, pół biedy, ale wypadek to już jest kwestia poważniejsza. Także warto może z tego skorzystać, żeby w tych trudnych chwilach zapewnić sobie święty spokój. Rzeczywiście jest to precedens na rynku ubezpieczeń, tego jeszcze nie było i myślę, że no wiecie, ile ja w tych używanych samochodach siedzę, wiecie, ile już programów na ten temat zrobiłem, wiecie, jak strasznie trudno jest znaleźć samochód używany, który będzie w stanie nadającym się do spożycia przez kolejnych e, kilka lat, także e, spróbujmy przez chwilę jeszcze zgłębić e, tematykę tego ubezpieczenia. Wybrałem się do rzecznika największego polskiego ubezpieczyciela i pogadałem z nim chwilę na ten temat.
Ubezpieczenie autokasko pozwala nam spokojnie spać. Warto też jednak znać zakres dodatków, które możemy do niego dokupić. Na przykład jest możliwość weryfikacji technicznej auta. Na przykład nasze auto zostanie uszkodzone i chcemy kupić nowe. Wtedy możemy zlecić ekspertowi P Z U zbadanie kilkudziesięciu punktów. Na przykład zbada komorę silnika, stan lakieru czy opon. Przygotuje dla nas raport, na podstawie którego będziemy mogli zdecydować, czy taki pojazd kupimy. Co ważne, taką weryfikację możemy zlecić na odległość. Nie musimy więc jechać kilkaset kilometrów, aby sprawdzić stan techniczny pojazdu, który nas interesuje. Innym ciekawym dodatkiem jest opcja Auto Non-Stop. W takim przypadku w momencie stłuczki P Z U zorganizuje nam holowanie, naprawę w warsztacie P Z U oraz, co ważne, pojazd zastępczy na cały czas trwania naprawy. Wtedy nie martwimy się, że łańcuch dostaw jest przerwany i czekamy na dostawę części kilka tygodni. Przez cały okres naprawy mamy do dyspozycji pojazd zastępczy. Ja rekomenduję także wykupienie opcji P Z U Autoszyby i P Z U Autoopony. Te części bardzo często ulegają uszkodzeniu, na przykład poprzez uderzenie kamienia czy wjechanie w dziurę. Wtedy P Z U zorganizuje nam naprawę i pokryje jej koszty. Co ważne, zgłoszenie takiej szkody nie powoduje utraty zniżek w ubezpieczeniu autokasko.
Wnioski nasuwają się właściwie same. Jeżeli eksploatujesz samochód dosyć intensywnie, jeżeli jest on twoim narzędziem pracy, jeżeli służy do wożenia twojej ro-, twojej rodziny, z jednej strony sam musisz zadbać o to, żeby samochód był sprawny, ale wydaje mi się też, że szczególnie w przypadku samochodów nowszych, droższych, warto zadbać o to, żeby ubezpieczenie tego samochodu było kompleksowe, żeby w tych arcytrudnych momentach nie zaskoczyło nas, nas coś, że przecież ja miałem, podpisywałem, a nie, to tylko O C, a ja nie miałem A C? No nie, nie miałem, bo czasami nie zwracamy uwagi albo ktoś nam nie zaproponuje e, adekwatnych opcji do tego, jakie są nasze e, wymagania. Zgłębiajmy ten rynek samodzielnie. Nauczmy się odróżniać, że O C to jest ubezpieczenie obowiązkowe i z niego są wypłacane ewentualne odszkodowania innym uczestnikom ruchu, jeżeli my spowodujemy kolizję, a jeżeli ktoś w nas wjedzie, to z jego O C my otrzymujemy zwrot kosztów naprawy naszego samochodu. To jest niezwykle ważne. Druga opcja to jest A C, czyli autokasko, ubezpieczenie dobrowolne, ubezpieczenie wielowariantowe. W bardzo wielu opcjach można je skonfigurować, nawet od gradobicia huraganu czy gałęzi, która spada na nasz samochód. Możemy sobie auto dodatkowo ubezpieczyć, co też dzisiaj przy tych opadach, tych wiatrach, które nam towarzyszą od ostatnich lat czy miesięcy, jest nie bez znaczenia. Mnóstwo szkód zgłaszanych dzisiaj do ubezpieczycieli to są również kradzieże różnego rodzaju akcesoriów, nawet tych drobiazgów, wycieraczek, fartuchów przeciwbłotnych, kół całych. Też być może warto zwrócić na to uwagę. Przede wszystkim zapewniamy samym sobie święty spokój. Coś, czego dzisiaj w życiu szukamy naprawdę bardzo intensywnie. Jeżeli chcemy mieć ów święty spokój w tych dziwnych i trudnych momentach, które nazywają się kolizją lub wypadkiem samochodowym, pomyślmy o tym wcześniej. Naprawdę lepiej działać prewencyjnie, niż później lizać rany, jak stanie się coś złego. Oby nie.